Siemanko, z tej strony ELU1 i dzisiaj tak, przedstawiam wam wersję, która niedawno wyszła, wersja 1.8, Snapshot 14W10B, tak, tak to się nazywa. Okej, zaraz przygotuję i widzimy się znowu. Dobra, już wszystko przygotowałem. I dobra, przedstawiamy, jak to można powiedzieć. Zaczynamy od bloków, które dodano. Tak. Dobra, tak mniejsza o to. Tak, dodano blok granitu. Tu jest granit taki ten, który się generuje, którego kopiemy. Później z niego możemy zrobić taki jakby wygładzony. Tak, wygładzony. Dobrze. To jest taki inny granit i on tak samo jak ten jest taki, on się generuje. I możemy tak samo go wygładzić, tak przerobić. I to jest trzeci granit i tak go można przerobić. Okej, to tyle chyba z takich zwykłych bloków do budowania. Więc dobrze, przechodzimy do blok szlamu, tak, blok szlamu. Dodali blok szlamu. Czym się on różni od zwykłego bloku? Jest on ze szlamu, no to dobrze, z bloków szlamu. Sorry. <laughs> Okej, dobra, ale fake. Tak, to jest blok, slime block. I on się różni tym, tak. Zobaczcie. No, normalny blok trawy, ziemi, jak kto woli. O, okej. Ale na tym, patrzcie. Nic, nie klikam spacji. Nie klikam, nie. Dobrze. A więc o co chodzi? Ten blok działa jak trampolina. I jak jesteśmy na przetrwaniu i na niego spadniemy z dużej wysokości, nam się nic nie stanie. Tak, bo się odbijamy. I co tu jeszcze? Oj, deszcz, przepraszam.
Okej, dobra. Patrzcie. Jak skaczemy, powiedzmy normalnie, prawda? O tak, skaczemy sobie. To skaczemy na ten blok szlamu i trzymamy spację, to on nas wybija tylko na jedną kratkę, tak. Więc patrzcie. Skaczę i trzymam spację. Oj, sorry. Widzicie? Na jedną kratkę. No i nas nadal odbija coś niżej. A patrzcie, pozwólcie sobie podlecę, żeby było bardziej... No też, tak też można, patrzcie. Tak tylko skoczę i już nie trzymam spacji. Oj, <laughs> sorry. Dobra, o tak. Jezu. O tak i patrzcie. Spadam, nie trzymam spacji, nas wyżej wybija. A patrzcie teraz, gdy trzymam spację i spadam, widzicie? Na jedną kratkę. Więc dobrze. Chyba blok szlamu, wszystko jest już obrobione. Dobrze. I mamy teraz rzecz związaną z mechanizmami, a inaczej trapdoor. Tak, żelazny trapdoor. Czym on się różni? Zwykły możemy normalnie tak otwierać, a tego już rączką się nie da. Więc musimy użyć coś albo dźwignia, albo ten pochodnie. Ten możemy otworzyć, prawda, ale możemy go rączką otwierać, ale to jest... A ten tylko redstone'em można, czyli czerwoną pochodnią, przyciskiem, dźwignią. Tak. To jest mniej więcej tyle do tej wersji, co było dodane. Tak, tak ogólnie nawet może być. Dobra, więc na razie trzymajcie się, cześć i pa.